Cześć, z tej strony Apple Gold. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dawno mnie pewnie nie słyszeliście, ale uznałam, że muszę nagrać kolejny film, taki jak co roku, bo no nie mogę po prostu tego ominąć. Nie wiedziałam, jakie dać tło, chciałam dać ją, ale uznałam, że nie. I nie mogę znaleźć mojego niebieskiego smoka, <laughs> niestety. Dlatego będzie misiu. Yy, nie wiem, o czym mogę powiedzieć nawet. Yy, w tym roku i ogółem dużo się działo i niezbyt po prostu miałam nawet czas i motywację, żeby cokolwiek nagrywać. Jeżeli jednak kogoś jeszcze ciekawi, co się ze mną dzieje, to odsyłam Was na mojego TikToka i na inne moje, in, no wiadomo, inne media społecznościowe, bo to jest głównie właśnie tam. Jak coś wrzucam, jakieś rysunki, coś takiego. Nagrywam to jeszcze przed fajerwerkami, więc yy, no, dlatego też nie mam tła. Yy, z tego, co się zmieniło, to mam nowy pokój. Także już nie ma ikonik mojego starego pokoju, w którym nagrywałam Lego. No i co jeszcze? No, dobrze mi się powodzi. Tak, jest okej. Myślałam, czy nie robić jakichś live'ów, ale też mm, szczerze to ten film, zależy jak ten film będzie odebrany, czy ktoś go w ogóle jeszcze obejrzy w ogóle, ale jeżeli tak, to powiedzcie, czy jak coś to byście oglądali jakieś live'y, czy lepiej na Twitchu, czy na YouTubie. Dla mnie to by była wielka pomoc, bo chciałabym do tego wrócić, ale nie wiem trochę, jak się za to zabrać i dokąd wracać. Mm, także no. Jakbym już miała z czegoś streamować, to pewnie to by były właśnie głównie gry, albo też myślałam o rysowaniu, ale właśnie przez to, że raczej moja widownia... Wi- Boże, co ja gadam. Moja widownia skupiała się głównie na dzieciach, no nie ukrywajmy. To teraz trochę nie wiem, czy wracać też jako Apple Gold, czy już nie jako Apple Gold. Mm, z gier to bym pewnie jakieś, no nie wiem, Ligi Legend, bo w tym roku trochę zaczęłam grać w ligę. Jakieś Valoranty, inne takie, Minecraft klasycznie. Myślałam też o live'ach na TikToku z moim starym przyjacielem, ale nie mogę się za to zabrać.
Jakbym miała więcej motywacji, może to by miało więcej sensu. W tej chwili to nie ukrywam, trochę nie mam ochoty, ale no, no chciałabym do tego wrócić, ale nie mam motywacji po prostu. Bo widzę, że też te nowe filmy, które wrzucam, mają bardzo mało wyświetleń. Nie dziwię się, bo mam inny content niż w moim, wiadomo, szczycie popularności. Spadły mi suby, to też mega antymotywujące, nie wiem, jak to inaczej powiedzieć. No i nie wiem, co więcej dodać. Nie ma fajerwerków jeszcze, a jest już dwudziesta trzecia czterdzieści. Mogliby już dać, żebym chociaż do filmu miała, ale ja mieszkam też trochę na takim, wiecie, że tutaj to raczej trzeba jednak do północy czekać. A dziwne, bo strzelali parę dni temu, kilka dni przed, trochę bez sensu, ale to tylko moje zdanie. No to nie wiem, co więcej dodać. Mam nadzieję, że ktoś to <laughs> obejrzy. Dziękuję za oglądanie i pa pa!